dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja na mojej polance, a kolory przecudne. Miasto huczy, a ja nie przestaję robić zdjęć. O, ja nie mogę. Po prostu jest pięknie. Pięknie, cieplutko i bardzo przyjemnie. Taką pogodę łatwiej porządkować groby bliskich. Tłumy na cmentarzach i tak dalej, i tak dalej. No tak przed świętem listopadowym. Tak właśnie się czyni. No i głowa jest właściwie ciągle blisko tych, którzy są gdzieś indziej. Nie ma ich tutaj. Otaczam się pięknem. Gdzie się da i kiedy się tylko da. No i ja tego nie wymyśliłam, rzecz jasna. Otaczanie się pięknem to taka zwyczajna rzecz. Artyści, cały świat kultury, to otaczanie się pięknem, które z jakiegoś powodu człowiekowi jest niezbędne. Ale chyba najbardziej ze wszystkiego uwielbiam otaczać się pięknem natury, bo jest tyle piękna, które stworzył człowiek i które tworzy. Nie będę nawet wymieniać, bo to jest po prostu, zajęłoby mi to z pół godziny, ale wiadomo, o co chodzi. Ale z tego wszystkiego najbardziej lubię piękno, które mnie otacza na łonie natury. Może dlatego od wielu już lat robię całą masę zdjęć i sama do końca nie wiem, po co mi aż tyle tych zdjęć, ale nie mogę przejść spokojnie, żeby nie zrobić zdjęcia, kiedy coś mnie zachwyci. Mam tych zdjęć Nie mogę nawet powiedzieć ile, bo to jest taka masa. Czy do nich wracam? Czasami wracam. Z powodu moich, że tak powiem, mojego zamiłowania do nagrywania na moim kanałku. Co prawda nagrywam teraz tyle co nic, ale myślę, że jeśli pojawi się jakaś inspiracja, żeby coś nagrać, to pewnie tak zrobię. A teraz jest tego takie mnóstwo, <laughs> że właściwie to chyba już wystarczy. Nie, wcale nie. Ale otaczam się pięknem, pięknem przyrody, pięknem słów, które bardzo często zapisuję. Jak już mówiłam, karteczek u mnie mnogość, gdzie jakaś cudna myśl, która towarzyszy mi, kiedy na nią spojrzę, przeczytam, przypomnę sobie, bo to piękno do mnie trafia, bo to piękno mnie wzbogaca, bo to piękno sprawia, że sama czuję się piękna. Tak, tak, sama czuję się piękna. Lubię też mieć takie małe akcenciki w postaci pocztówki, która z jakiegoś powodu urzekła mnie pięknym widoczkiem, albo zasuszony liść, który jest w małym wazoniku. Lubię na to patrzeć, ale dbam też o to, żeby nie było tego za dużo, bo kiedy jest za dużo, to nie zauważa się tych drobiazgów, tych szczegółów i tego, co, co tak bardzo cieszy oczy. Wiosna jest cudowną porą roku. Lato upajające, cudowne. Wio- wiosna, już powiedziałam, zima potrafi dostarczyć tylu wspaniałości dla oczu, ale jesieni chyba żadna z tych pór roku nie przebije. To jest po prostu uczta niewiarygodna. Otaczam się tym pięknem. Lubię się też nim dzielić. Na Instagramie oczywiście mam swoje konto i tam dzielę się tymi moimi zachwytami.
Bardzo często podpis do mojego zdjęcia jest taki, który lubię powtarzać. Jest tyle piękna. Albo ach, albo tylko serduszko. Zawsze wtedy uśmiecham się do siebie, do swoich myśli, które dzięki temu stają się radośniejsze, wzmacniające, podnoszące ducha. No jak się tu nie zachwycać? Już myślę, jakie zdjęcie zrobię. Otaczam się pięknem, gdzie się da i kiedy się da. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Ale nie od święta. Każdego dnia. A może to nudne dla niektórych, ale uwielbiam to piękno zauważać. W drobiazgach, w szczegółach i ogółach. No tu na przykład te dwa czerwone liście na tle tego ciemnego pnia drzewa. Ach, ach, ach. Lubię dostrzegać to piękno nawet tam, gdzie wydaje się, że go nie ma. Niektórzy tak bardzo ubolewają nad tym, że idzie listopad, grudzień, kiedy wszystko już będzie uśpione, przyroda smutno wyglądająca, a ja czekam na tę porę roku, bo wtedy drzewa objawiają swój wspaniały kształt konarów, pniów, gdzie nie są zasłonięte przez liście. Szukam tego piękna, znajduję je i uwielbiam to robić. Otaczam się pięknem na wszystkie możliwe sposoby. Uwielbiam też poznawać pięknych ludzi, takich, których nie, którzy niosą z sobą wartości bezcenne. I tak naprawdę właściwie w każdym człowieku można to piękno dostrzec. I o to też się staram. I pielęgnuję te myśli, które dotyczą tego piękna.
A to chyba tyle w tym temacie. Otaczam się pięknem i to właściwie, i to właściwie mam od dziecka, odkąd pamiętam. A może za moje, mój, zaplątałem się. Może dlatego, że dużo czasu spędzałem na wsi jako dziecko. Blisko przyrody, blisko natury, blisko tego wszystkiego, co, co jest pod ręką, co jest tak piękne. Łąki, zboża, drzewa, las, morze. Może to człowieka wtedy uwrażliwia i wzbogaca. Uwrażliwia i wzbogaca. Hmm. Uwielbiam to w sobie. To zamiłowanie do otaczania się pięknem. I nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. O każdej porze roku i właściwie zawsze. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia z takimi życzeniami, byśmy to piękno umieli dostrzegać zawsze.